Cieszę się z tego, że zachowałeś czyste konto. Niemniej jednak chyba oczekiwania przed tym spotkaniem, jeżeli chodzi o całą drużynę, były większe.
To znaczy, czyste konto cieszy, jak w każdym meczu, ale wynik nie cieszy. Na pewno u siebie szczególnie chcemy wygrywać każdy mecz. Liczymy punkty w tabeli, chcemy awansować i ten wynik traktujemy jako porażkę.
No, można by było ocenić, że dzisiaj nie zabrakło zbyt wiele, ponieważ piłka dwukrotnie wylądowała w siatce przeciwnika. Te sytuacje zostały ocenione jako sytuacje spalone. Czego zabrakło tak naprawdę? Samej skuteczności czy czegoś więcej?
Znaczy myślę, że pierwsza połowa była w naszym wykonaniu, można powiedzieć, słaba albo średnia. W drugiej połowie już graliśmy dużo lepiej, stwarzaliśmy sytuację, strzeliliśmy faktycznie dwie bramki ze spalonego. Nie wiem, czy ten spalony był, ciężko mi powiedzieć, to tutaj sędziowie myślę, że najlepiej wiedzą. Zabrakło bramek po prostu, no bo w drugiej połowie już ta gra wyglądała lepiej, zmieniliśmy formację, wprowadziliśmy napastników i zabrakło tylko tego, żeby strzelić bramkę. Jakbyśmy strzelili jedną, myślę, żebyśmy strzelili drugą, trzecią, tak jak w zeszłym tygodniu.